Espresso.
Witajcie w serii Espresso na kanale Nowa Mowa. Ja jestem Dawid. Kiedy jest właściwy moment, żeby nauczyć się nowej mowy? Kiedy jest ten czas, odpowiednia pora na taką zmianę mowy? Czy każda pora jest odpowiednia? Czy każdy wiek, każdy moment w życiu? Żeby przerwać stary łańcuch zdarzeń? Oglądajcie ten materiał, a spróbuję Was naprowadzić na ten właściwy moment. Odpowiedni moment na zmiany. Może zerknijmy do słownika starożytnej Grecji, słowo kairos. Odpowiednia pora na ważną zmianę w życiu, na dojście do pewnej prawdy, zrozumienie jakiegoś faktu, po którym zrozumieniu następuje ciąg nowych zdarzeń, na przykład jakieś olśnienie, na przykład w kontekście wiary ktoś zrozumiał, że jednak coś jest wyżej. Kiedy jest ten moment, kiedy ta właściwa pora na zmianę swojej mowy? Dlaczego pewne osoby czekają latami na tą zmianę, mimo iż wiedzą, że istnieje nowa mowa, wiedzą o jej istnieniu, a jednak nie podejmują się zmiany swojej obecnej starej mowy z blokami i jąkaniem na nową, a inne osoby, wydaje się może zbyt młode, czasem niedoświadczone życiowo, może nie aż tak rozwlekają ten temat, podejmują tą decyzję. Z tym pytaniem właściwie bije się wielu rodziców. Próbuje znaleźć tą odpowiedź, czy jeszcze czekać, czy może nakłaniać swoje dziecko do zmiany, czy może nawet zmusić radykalnie do podjęcia kroków zakończenia rozdziału starej mowy i nauki nowej.
Część rodziców czeka na tą decyzję, kiedy ich dziecko, może już później młodzież, już nie dziecko, ale nawet dorosłe dziecko, zapyta, czy poprosi o opinię, a może nigdy nie zapyta i martwiący się rodzic będzie z tą myślą. Nasza filiżanka trochę nawiązuje do tego. Nie wiem, czy zobaczycie, ale mamy motyw dmuchawca, symbolu delikatności, powiewu, tej gotowości na przemieszczenie się, kiedy to wszystko już jest na tyle przygotowane do odlotu, kiedy te małe mini ziarenko może zakiełkować i wtedy jest ta kulminacja, kairos, ten właściwy moment na zmianę, żeby coś z tego urosło. Gdzieś te ziarenko z tego małego latawca znajdzie swoje dobre podłoże i zaczyna rosnąć kolejny kwiat. I właśnie tak jest z decyzją o nowej mowie. Kiedy są te właściwe decyzje? Kiedy można ten odpowiedni moment, tą porę rozpoznać? I najczęściej tą porą jest moment wielkiego ciężaru bloków mowy, tego, że już nie możemy sobie poradzić. Moment czasami wizji. Niedawno miałem rozmowę z kursantem, przyszłym kursantem, który wyobraził sobie rozmowę o pracę. Z kolei inny kursant czeka na swój ślub kościelny i przysięgę przy gościach weselnych. Z kolei mama czeka na moment narodzin swojego dziecka i wyobraża sobie, jak, jak ja będę mówiła. I to jest ten moment, odpowiedni kairos do zmiany i następuje szukanie w internecie, czytanie strony, oglądanie filmów. Kiedy już wizja tego coraz bardziej ciąży, jak będzie wyglądało życie z blokami mowy, jak to się wszystko potoczy, jakie następstwa mogą mieć jąkanie i bloki mowy, i lęk, i wszystko w naszym życiu. I to są te pory właściwie takich alarmów. Czasami no, zbyt późno, bo mając dwadzieścia, trzydzieści kilka lat, już męczarni za sobą. Czy można dojrzeć szybciej do takiej zmiany? Czy można te kairos przyspieszyć? Jak wpłynąć na przykład na dziecko, może jeszcze nieświadome, żeby przyspieszyło tą decyzję własną?
No nie do końca. Trening nowej mowy to świadomy wybór, to logiczne zasady i tylko w przypadku małych dzieci do siódmego roku życia rodzic może zdecydować coś za dziecko, bo zajmuje się nim przez cały czas, może nie posłać do przedszkola, może zająć się całą logistyką treningu. W przypadku dzieci szkolnych, młodzieży szkolnej i dorosłych, gdzie większość czasu spędzają w szkole poza kontrolą rodziców, trzeba liczyć na ich świadomy wybór. To oni będą świadomie stosowali nową mowę wszędzie. Podczas odpowiedzi w szkole, podczas rozmów ze współpracownikami i w różnych innych sytuacjach ich życia, więc ta decyzja, ta pora musi być po ich stronie. Kolejny moment gotowości to odpowiedzialność za tą decyzję. Jeśli wchodzę w projekt nowej mowy, czy jeśli jestem rodzicem, który nadzoruje projekt treningu nowej mowy, no to jestem odpowiedzialny za to, żeby trzymać się reguł nowej mowy, wykonywać zadania harmonogramu trenera, kontaktować się z trenerami, z kursantami, czyli podejść do tego jak zawodowiec, ale też cierpliwie, trwać w wyznaczonych ćwiczeniach, w wyznaczonym czasie. Więc ten rodzaj gotowości wiąże się z następstwami, czyli z odpowiedzialnością za swoją decyzję. Kolejny wpływ na decyzję to gotowość przyjęcia nowego brzmienia mowy i pokonania tych wszystkich lęków związanych z odmiennością, szczególnie tą początkową, kiedy nowa mowa, tworząc się jak ten kwiat, na początku jest malutka, jest wolniejsza, jest bardzo spokojna, jest wyróżniająca się na tle innych stylów mowy. I jest to też gotowość przyjęcia tej malutkiej nowej mowy i zaproszenia ją do swojego życia i trwania w niej i rozbudowywania jej na kolejne poziomy. Więc to też wymaga przemyślanej decyzji, że ja wiem, jakie są składowe nowej mowy, ale nie boję się tego. Wiem, że jest to jeden z poziomów, że moja docelowa nowa mowa nie ma być mową małego kwiatuszka, bo ten kwiatuszek rośnie Utwardza się pień, gałęzie i może z tego zakwitnie piękne drzewo, które owocuje. Więc w decyzji już to jest zawarte. Kończąc ten odcinek, chciałbym podsumować go, że każdy ma ten swój odpowiedni moment, kiedy ten latawiec się uniesie. Nie przyspieszajmy go zanadto, poczytajmy coś, posłuchajmy. Czasem to wyniknie po prostu automatycznie. Czasem ta decyzja zajmuje po prostu ułamek sekundy. Więc zainteresujcie się bardziej tematem nowej mowy, tematów. Zainteresujcie się tematem nowej mowy, tematem emocjonalnych bloków mowy, jak to wszystko działa, jak to jest skonstruowane, jak można budować nowy styl mowy. A im większa wiedza na ten temat, tym łatwiej będzie Wam podjąć odpowiednie decyzje. Dziękuję, że dzisiaj byliście ze mną w serii Espresso. Jak zwykle piję mieszankę Arabica Robusta pięćdziesiąt na pięćdziesiąt i zapraszam na kolejną środę na godzinę dwudziestą. Do zobaczenia, cześć.
Espresso.